Przy akompaniamencie hymnu drużyny Startu wychodzą oba zespoły. Pytanie teraz obu drużyn. Gdzieś tam pojedynczy kibic. Pojedynczy kibic gdzieś tam się wyrwał z dopingiem. Groźny strzał Motoru. Zamarłem przez chwilę, myślałem, że to wpadło do siatki. Karol Kowalski jest najbliżej Kowalskiego. Padły zagranie. Uderzenie i słupek. No, wybijmy tę piłkę. Dobrze interweniuje Michał Saj. Uderza pod murem. Sprytne uderzenie. Jakub Czarniecki. Ale Skiba uderza. Kowalski, no tutaj jeszcze prosiło o takie delikatne wgranie. Pania. Przygotowanie w pole karne. Chciał piąstkować. Tak. O. Tora. Przenosi przy piłce. Knap. Ale spokojnie. Krystian Krupa. Karza.
Ten Rak. Dobrze interweniuje Kożuchowski. Znalazł moment, kiedy skrzydłowy wybił Skiba w indywidualnej akcji. Sam jeden na jednego. Coś trochę zmieniła Hariasz. Uderzenie, ale dał prosto w środek bramki Daniela Hariasza. To spotkanie. Uderzenie i prosto w ręce Krystiana Kowalskiego. Całe szczęście, no ale za łatwo. Zdecydowanie za łatwo. Przez nas nasz środek pola. Uderzenie, a Witowicz jeszcze zgrywa. Całe szczęście nad bramką. Jakub Knap, no ale tak jak mówiłem, sami nakręcamy drużynę gości. Panie w pole karne. Nie trafia. Trzeba kopnąć piłkę. I kolejny rzut rożny. Panie Kożuchowski! Ależ mało brakowało i Hariasz jeszcze. Wita piłka. Pole karne. No, delikatna wcinka. Granie! I broni Krystian Krupa. Całe szczęście. Bo stracić bramkę w tej minucie. Jakub Czarniecki i arbiter dzisiejszych zawodów kończy to spotkanie.
W ostatniej gwizdek sędziego. W meczu drugiej kolejki Ligi Mistrzowskiej numer czwartej ligi Start tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery Krasnystaw pokonał Motor drugi Lublin jeden do zera.
Zwycięstwo Startu jeden do zera.
Jedyną bramkę w tym meczu zdobył w osiemnastej minucie Dominik Skiba.
Brawo dla naszej, dla naszego zespołu, ale liczymy na lepszą grę w kolejnych meczach.
Dziękuję wszystkim za obecność i doping. Zapraszam na kolejne mecze Startu Krasnystaw.
Już następny
We wtorek trzeciego maja o godzinie jedenastej zagramy na Stadionie Miejskim z Powiślakiem Końskowola, a w niedzielę ósmego maja o godzinie dwunastej w ramach czwartej kolejki Ligi Mistrzowskiej Start zagra na wyjeździe.
trzeciego maja z Powiślakiem Końskowola i liczymy na podobny wynik, ale już lepszą grę. Dziękuję za uwagę, kłaniam się, Karol Piwko.
Kefir z Krasnegostawu. Uwielbiany przez miliony Polaków. Nasz pomysł na Twoje danie.
Bum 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 bum.